Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was w kolejnym odcinku z serii Heroes dwa Restoration of Erathia. Mam nadzieję, że będzie wam się bardzo podobało i przeżyjmy piękną podróż. Wraz ze mną jest mój serdeczny druh, przyjaciel, kum Tomasz Działowy.
Witam cię, bracie, witam cię bardzo, bardzo serdecznie. Piękna zabawa, moi drodzy. Heroes dwa, gra naszego dzieciństwa.
Dokładnie tak.
Jedna z lepszych części zaraz po osławionej czwórce, którą wszyscy tak bardzo kochamy i do której nasza nostalgia jest tak silna. Moi drodzy, Heroes dwa, coś wspaniałego, coś wspaniałego. Cieszę się, brachu, że razem nagrywamy.
Super. Cieszę się również. Eee, zacznijmy jak najszybciej. Nie, bez, bez zbędnej zwłoki. Czekaj, czego mi kurwa cały czas brakuje? Matematyka na wizji. Najlepsza rzecz na świecie. dziewięć tysięcy, jedenaście tysięcy,
Złota. siedem dwieście, dziesięć dziewięćset potrzebujesz.
dziesięć dziewięćset dokładnie.
sześćdziesiąt procent z matury z matmy podstawowej.
No, ja miałem tylko czterdzieści czy pięćdziesiąt.
Ale jest podstawowej.
Ale byłem przynajmniej jednym z pier- w pierwszej piątce ludzi, którzy wyszli z matury. I szybciej się upiłem tego dnia.
A, to ja między maturami.
Ty między maturami?
<laughs> Tak, nie, jak mieliśmy angielski, mogę powiedzieć, bo to ciekawa historia w sumie, jak, która ładnie pokazuje, na jakim poziomie stoją matury w Polsce, że jak był angielski podstawowy i zaawansowany, to było tak, że i podstawowy, i zaawansowany był podzielony chyba na dwie części każdy, bo była część ustna, a potem pisemna.
Mhm. Tak. W sensie masz tak, masz trzy matury, które się pisze jednego dnia. Polski, matematykę i język. Jeżeli masz rozszerzenie, to piszesz jednego dnia.
Nie, nie, absolutnie nie.
Absolutnie tak.
Nie, inaczej to było.
No nie wiem, w moim roczniku tak było.
Aha, że polski i potem od razu rozszerzony polski?
Tak.
Nie, to teraz jest inaczej.
Teraz już jest inaczej.
Rozszerzonego polskiego nie, pisali, nie pisałem, ale matematyka była tam z tydzień po matmie roz, podstawowej, ale angielski natomiast podstawowy i e, rozszerzony był jednego dnia.
No.
No i właśnie było tak, że podstawowy był podzielony na dwie części. Nie. Podstawowy był w jednej części, a zaawansowany w dwóch, więc mieliśmy trzy egzaminy i pomiędzy każdym była godzina przerwy.
Mhm.
I teraz skończyło się tak, że podstawowy wszyscy wyszli półtorej godziny przed czasem, czyli mieliśmy dwie i pół godziny do następnego egzaminu, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy się najebać.
Bardzo dobry pomysł.
<laughs> I poszliśmy na trzy piwa. No i na zaawansowanym angielskim już byliśmy tacy trochę ten. E, no ale pierwsza część, powiedzmy, była w miarę jeszcze prosta, więc na niej też wyszliśmy godzinę przed czasem i mieliśmy kolejne, fajne. E, I mieliśmy kolejne dwie i pół godziny. To poszliśmy na kolejne trzy piwa i w angielski zaawansowany drugą część już pisaliśmy tak i już w sumie...
Patrz, jest pusty zamek. O, i bohater.
Spoko. <laughs> W sumie bardziej już usypiając.
Proszę bardzo.
W sumie bardziej już usypiając niż będąc pijanymi, ale, ale było całkiem śmiesznie. I Maturę podstawową napisałem na dziewięćdziesiąt sześć procent, zaawansowany angielski rozszerzony na siedemdziesiąt dwa procent.
Okej.
Po sześciu piwach.
Aha.
<laughs> Uciekł z pola walki. No, więc całkiem fajne były matury. Dobra.
Polecamy, polecamy wam matury, jeżeli chcecie skończyć tak samo jak my, czy ludzie bez wykształcenia.
Jeżeli yy, pamiętajmy, że pamiętajmy, że matura jest bardzo ważna w życiu młodego człowieka. Jest to egzamin dojrzałości, który każdy powinien przejść i który każdy powinien szanować. Nie wolno się naśmiewać z polskiej szkoły, broń Boże.
Dokładnie.
Dobra, to na pewno forty.
Już zbudowa- forty musisz pobudować. Tak, tak, tak.
No, porobić. I potem do liszy.
I tak do liszy. I niech stoi.
Dokładnie.
Ewentualnie jakąś gildię magów możesz zrobić, żeby czarów sobie podobierać jeszcze.
Śliczne, śliczne, piękna dyszka.
dziesięć karli.
Dobra, to ty śmieciu.
To ja mam cztery.
Przekażę część armii Havensowi, jakby tu jakiś wapniakers chciał wrócić.
Po co? To jedź w tą stronę, pojedź kawałek w tą stronę, zobacz.
Ale tam nie ma artefaktów w ogóle. Ja chcę nim wrócić, już wyzbierać te pierdolone artefakty wszystkie, sprzedać się.
Szczerze, to nie przekazuj armii, tak, tak, tak to stracisz głupią armię.
O!
Podjedź tutaj, tak to stracisz głupią armię. No zajmij to kopalnię złota i się wróć po prostu.
Kopalnia złota. Może słusznie, dobra, zajrzymy jeszcze tutaj.
Najwyżej stracisz ten zamek, Jezusie Maryjo, wielkie mico, no. No to buty stoją cały czas.
To muszę kupić. A niech sobie stoją na razie.
Rakshasa na przykład.
Rakshasha Marasza. O, te są lepsze.
I ci brak, brak kontrataku.
Raja. Raja, tak.
Bo ci mają wir.
Oni mają ten wir, ale...
I pośpiech mają, nie pamiętam gdzie działa pośpiech. Ale te ci też mają pośpiech.
Ten też ma pośpiech. Ten ma wir po prostu.
A ten ma brak kontrataku, jest chyba fajniejszy.
Ten jest lepszy. Mhm. Tutaj tytanów. To potem się zdecydujemy.
A to masz dwa, no to się zastanawiam. Będziesz musiał zobaczyć, jakie oni mają czary, bo oni chyba się różnią mocą tą swoją.
Hmm? Super krasnale.
Możesz się wyjebać.
Tyle, jeżeli chodzi o moją turę.
Sztos, tylko Haven się rusza i ten drugi.
Dokładnie.
Gimper.
Gimber. <laughs>
Gimber.
Może wapniak się zaraz ruszy, bo ja tam widziałem jak... A nie, to kopalnia była jego.
Ale jeszcze Ravgora nie widzieliśmy ani razu z tym. W sensie przewijał się, ale powiem tak, nie chcę wiedzieć, co ma Wardengon.
No, bo on w ogóle w nas nie wjeżdża, więc on sobie zbiera armię.
Pewnie się farmi na tych szkieletach, pewnie się farmi, wskrzesza wszystko, co się da. Na takiej dużej mapie to możesz już wyfarmić jak świnia.
No. I potem rozbije to jak każdy komputer na dziesięć bohaterów i...
No, pewnie tak. I będziesz nagle walczył.
<laughs> Ale właśnie na ciężkim ten komputer mi się wydawał sensowny. Na małej mapie jak walczyłem z ciężkim.
No, no, no.
To już się wydawało całkiem sensowny. No zobaczymy, jak sobie tej Wardengony poradzą. Life tube'ówki tak zwane.
Live tube'ówki.
No Ravgor może ci wjechać całkiem sporą armią, choć nie sądzę, byś miał mieć z nim jakiś duży problem.
Nie.
Zależy jakie talenty miały, wiesz.
Hmm.
Bo Wapniakers to się rozsypał totalnie.
No, wapniaka już dwa razy zbiłeś. Trzy razy zbiłeś go już.
Rozsypał się chłopak. Nie ćwiczy się za dużo, bo się można przetrenować.
Dokładnie.
Masz nauczkę, kolego, sympatyczny.
Tak to się, tak to się nie robi na dzikim zachodzie.
Absolutnie się nie robi. Nigdy się nie robiło tak.
Mm.
Słabo białkaku.
Białka. Ale długo już te tury trwają, nie?
Białkak.
Na tej dużej mapie.
No.
Pomiędzy. O, dobra, lecimy.
Dobra. O proszę.
O, wygrałeś.
Wesoła nowina.
Super.
Mmm, czterolistna koniczyna po raz kolejny.
Panna porodziła syna. Mhm, mhm. A, skarby z krasnoludów tutaj.
O, tam jest chyba diszku jakieś.
A, jakieś. Dobra, wiesz co, to już może zostać, bo te X P i tak wchodzą z tego.
Zostaw. Czy mamy i tak plusy do doświadczenia?
No tutaj są jakieś tam kapłani runiczni są, tam jest parę takich właśnie.
Dwóch strzelców chyba.
Coś takiego, jakieś takie właśnie.
O, dokładnie. Nie, dwóch strzelców i dwóch obrońców.
No nawet nie ma, nie, to w ogóle jest... No,
Pierdolnij osoby rozkład ci umą. Chociaż nie, bo u ciebie to nie masz aż tyle many.
po co?
Ja się czuję bardzo swobodnie z rzucaniem zaklęć teraz.
No ja niekoniecznie. O proszę.
No proszę. <laughs>
No proszę. O, nawet nie będę czarami w nich rzucał.
No, nie ma sensu.
Gardzę wami po prostu. Zbyt bardzo nimi gardzę. O, czemu on się broni tak mocno? Myślałem, że go zdejmę mu wszystko.
No właśnie tak pokazywało, nie?
Jakiś pechowy cios, czy co?
Opancerzony? Nie wiem.
Co się stało?
Tutaj dobrze uderzyło. A może to, że on się jeszcze nie ruszył?
Okej. Nie wiem. Ale to, no to po co? No teraz zadał dwadzieścia w kontrataku. Nie wiem, coś, coś się zajebałem kałem. Okej.
Tak było.
Tak było. Fajna, fajna zabawa.
tysiąc osiemset.
No i dziesięć, dziesięć, dwa i pół.
O, ładnie.
Co tym razem? Dezorientacja na mistrzowskim, ale ja nie wiem, czy ja już mam mistrza klątw chyba, nie wiem, nie wiem, który to jest mistrz, żeby mieć dezorientację na mistrzowskim. Dobra. Koniec.
No, okej. Już mam czerwony młotek.
Nie możesz nic budować, bo nie masz pewnie hajsów. Na kopalnię złota. To w sensie na piąty poziom gildu tylko nie masz.
Mhm. A co tu?
Jeden kryształ.
Mm. Już sobie skończę ten zamek.
Tak? Coś masz skończonego już?
Szczerze.
To może drewnem się zajmie.
No. Nie będę ci odsyłałem go tyle, ale i tak zbudujmy to.
No.
I miejmy z głowy już po prostu zobaczmy, co jest na piątym poziomie.
trzydziesty piąty poziom miasta. Implozja. Słowo światło.
Implozja.
Feniks. Bomba. Jeżeli uda ci się ustrzelić magię przywołań, to to jest najlepszy czar praktycznie w grze.
Naprawdę?
Feniks to jest mega, mega kurewsko kozacki, jak rozwiniesz sobie magię przywołań. Mega. Szkoda, że nie masz od początku, bo ty już będziesz wolno zbierał poziomy, ale...
Ale.
Ale Feniksy są kozackie, jak cholernie. No, fort możesz zrobić. Ewentualnie jakiś mag guild. Będziesz wtedy przechodził w sumie.
Prędzej. Chyba nic, co by mnie interesowało, żeby tu zaglądać. Dobra, idziemy przede wszystkim tak. Idziemy przez kopalnię. Tu jest kopalnia złota.
Tym bohaterem, tak?
No głównym, a czemu nie?
Dobra, dobra, dobra. I od, odsuń sobie kawałek mapy w tamtą stronę, żebyś widział, nie? Jak on nadchodzi.
Jak to wygląda? jedenaście. Ślicznie.
Jeszcze ma żadnej kopalni złota jeszcze nie ma.
Nie masz jeszcze?
Żadnej.
Nie, ja to złoto totalnie haj, hajsownicza natura moja wychodzi.
Mm.
Dobra, przeskoczę po prostu potem przez zamek i zostawię tutaj. Chociaż nie, nie ma sensu.
Nie ma sensu nic zostawiać.
Co on ma do rekrutacji? Hmm, prawie nic. Spoko, poradzimy sobie.
Dobra, niech się tu będą zbierały jednostki. Zrobisz jakieś tam forty potem, wiesz, inne pierdoły.
Tak, Havens niech sobie tam siedzi. Jednego w sumie tę pindę wsadzę tutaj.
Jakieś karawany będą przychodziły przecież. Wypierdoli te krasnoludziaki tylko, żeby potem ci się, wiesz, nie blokowały rekrutacji innych jednostek.
Mhm, nie mieszało.
I możesz ulepszyć golemika od razu, żeby też się nie, nie mieszał.
Kurde, ale jednak muzyka z Akademii jest zajebista, mi się ona tak podoba.
Miło.
Czy w ogóle to są dobre soundtracki? Ale to mówię, tak jak mówiłem, to na którymś, którymś już z odcinków, nie wiem, którymś z trzydziestu paru odcinków, czy tam czterdziestu już na ten moment, e, nie umywa się do muzyki z czwórki. Naprawdę. Tak możemy sobie żartować z tą czwórką i w ogóle, albo i mówić prawdę, sami ocencie, ale jeżeli chodzi o soundtrack, to czwórka po prostu wgniatała dupą, jeżeli chodzi o niektóre soundtracki z czwórki. Spoko, fajnie, że zobaczyłeś to. To była cenna informacja, że tu podszedłeś i zobaczyłeś ściany po prawej stronie.
No proszę, tu mam golemy Jasiej, to na czysto.
Okej.
No.
Mówisz na czysto i od dziesięciu odcinków nie zmieniasz koszulki, prawda?
I nie myję zębów od dziesięciu odcinków. A nie, ze dwa razy umyłem.
Też. Ze dwa razy umyłeś, racja. W tak zwanym międzyczasie.
Tak było, bo tak, żeby mieć czysty język.
<laughs>
To jest ten fajny ruch, poprawienie okularów.
No.
<laughs>
<laughs> Znowu chcesz, żebyśmy strącili kolejny kieliszek.
Nie. Ale zawsze fajny odgłos uderzenia, taki
No.
<laughs> Jak ustami robisz. Jak ty na przykład masz sz-, szkolną y, taką solówkę i potem się zapominasz, się bijesz z kimś, robisz psz, trz.
No.
<laughs> Nigdy nie byłem na solówce. Znaczy byłem raz, ale mnie połamali.
Ale patrzyłeś, czy walczyłeś?
I mam teraz protezy. Nie, nigdy nie byłem, ani nigdy nie patrzyłem.
To nie, nie, nie patrzyłeś?
Nie, ja miałem taką grzeczną szkołę zawsze.
Tak, nie, ja z mniejszego miasteczka, więc tak jak do gimnazjum chodziłem, tam troszeczkę inaczej było, tam, tam były solówki, a zwłaszcza jak przyszedłem do pierwszej gimnazjum, to tak w pierwszych dwóch tygodniach, to jakby na moim pierwszym roczniku, w pierwszej klasie, to właśnie było tak, że było takie samcze ustalenie pozycji, kto tam jest jakim kozakiem, czy...
Tak. No to, no to tam troszkę inaczej, nie? Mhm.
Okej.
Fajnie.
Z lodem, czyli czary z lodu, jak nie są słabe, to będą, nie są mocne, to będą jeszcze mocniejsze. E, to, ale potem pamiętam, że jak byłem już w starszych klasach, to było właśnie fajnie, bo jak przychodziły pierwszaki, to zawsze się tam lali między sobą i zawsze można było się pośmiać z tych głupich debili. O, o wilku mowa.
Kopalnia złota, proszę.
O wilku mowa, elo, jestem T O M B. Jeśli...
A wypadłem sobie z bitu, bo za wolno otwieram gębę. No jak ładnie.
O, patrz, ty, ty w sumie tych kurw jest trochę, nie?
Hydry jest trochę. E, nie, u mnie zawsze było tak, że wiesz, albo po, po prostu nie było jakichś tam solówek, albo że biją się z ogórką, ktoś tam podobno meczetę przyniósł, bo oczywiście nie było maczety, tylko były meczety i się zawsze z kolegi śmialiśmy, że tak mówił, że z meczetami przyszli.
No.
<laughs> E, i mówi, z meczetami są, idziemy, idziemy za górkę i nic się tam nie dzieje. I potem yy, Rudy mi powiedział, że tam będzie. <laughs>
<laughs> Rudy musi być w każdej szkole, musi być taki rudy, nie?
Tak, Rudy albo gruby.
Rudy, gruby, to jest obowiązkowe, nie? B.
Chudy musi być, jak to jest?
Tak, biały, to są takie polskie ksywy.
Biały?
Biały, oczywiście, ktoś jest blondynem i ma bardzo jasne włosy.
Tak, biały?
No, obowiązkowo.
Okej.
Mój młodszy brat ma nawet kolegę białego, jest twoim gorącym fanem.
Biały, tak, gorący fan, poznałem go bardzo gorąco.
Poznałeś przecież białego. Bardzo gorący, okej.
<laughs> No tak, biały. A on nie ma od nazwiska jeszcze?
No. On ma, tak, jeszcze nazwiska, ale to on ma też i fryzurę. Ale dobra, to nie omawiajmy. E, o nieobecnych nie powinno się mówić źle.
Dokładnie.
A może i dobrze. Kwestia gustu.
Jeszcze myślę nad jakimiś takimi ksywkami. U mnie w gimnazjum to...
Właśnie dobrze to nie są, dobrze to nie są te kwasowe hydry, bo one jak dostają obrażenia, to się rozlewają kwasem.
No tak. A i tak potężnie wyglądają te hydry.
No, dosyć, dosyć.
Wysokie są.
Wysoko, wysokie, tak. Wiem, że to dla ciebie zawsze oznacza, że ktoś jest potężny i że jest wysoki.
No bo mam metr na przykład dwadzieścia jeden.
Metr dwadzieścia wzrostu.
<laughs> No już nie dodaję sobie na metr dwadzieścia.
<laughs> I, i, siedzisz, I siedzisz na podwyższonym fotelu, żeby było <laughs> Wcale mi się...
Wcale nie. Wcale nie jest normalne, jest takie samo jak ma Ignacy kolega.
<laughs> Jestem taki sam jak inne dzieci.
Dobrze, dobrze, to teraz urosnę w takim razie.
O!
No powiem ci kolego Ignacy, dobry ruch. O, ale jesteś niski.
Fajna koszulka. Fajna koszulka.
Ale jesteś niski, kurde.
Mhm. Dobrze, dobrze, buduj sobie ego, Tomku.
Dobrze, buduj sobie gildię magów.
Właśnie to zrobiłem.
No dobrze.
Przywołany.
Łańcuch piorunów.
Okej. Okej, z moją magią zniszczenia.
Brzmi jak plan, mój niski kolega.
O, już jest Dimension, dobra. Trzeba jeszcze mieć tylko tam portal i będzie sztos.
Mhm. Mhm. Kurde, jak się muszę nachylać.
Właśnie ty, poczekaj, wiesz co, yy, swoją drogą, to przecież ty masz już chyba tam portal na swoim głównym bohaterze, czy nie masz?
Powinienem mieć, jeżeli był w zamku.
Ale teleportujesz się do najbliższego miasta. Chyba i tak.
Dobra, pierdolić to na C C. Eee, chociaż upiorki.
Mm, zostaw je, niech się zbiera po prostu trzysta expa, miałbyś tam sześćset czy osiemset, nie wiem.
Przy moim to... No sześćset. Dobra, strzałkersy.
Myślę, że jeszcze będziesz miał okazję trochę się pobić w tej misji. Żebyś jakiś portal do niego znalazł, czy coś, nie? To by było miło już chociaż. Jakbyś wiedział, gdzie, skąd on się pojawia, nie?
Żebym wiedział, gdzie on wychodzi.
To jest jakiś przejściowy biom, taki typowy, pustowy biom.
No to się wydaje takie pustkowo ja.
Tu nic nie ma. Z obserwatorium. Tędy nie mógł przejść, bo byśmy go widzieli, nie? Jak przechodził.
To już jest twój biom powoli. To jest też przejściowy.
Nie, no to nie jest mój biom.
Ale tutaj jest wyjście.
To jest jakiś... No tak, ale to się wcale nie łączy z moim biomem.
Nie, poczekaj. Ale zobacz na mapie, widzisz, czy to nie są schodki?
Bo tu się kończy. No są schodki.
No więc tu stąd przychodzi wapniakers.
Czyli tędy jakoś? Nie.
Ale to nie ma sensu. A tu się upiory postawiły.
Może. Przejdź przez to obserwatorium jeszcze, nie?
A to gdzie on mógł spierdolić Heroesem swoim?
Mm.
Tutaj?
A wiesz, jak wrócisz najlepiej? Podejdziesz sobie do krawędzi i użyjesz Dimension Door. Masz natychmiastową podróż, czar? Nie masz.
A mam okręt szasza lamasy.
No.
Dobra, to jebać to, wrócę sobie. A czemu tu nie mogę nic zbudować?
Bo może nie masz, nie wiem, rzeczy wymaganych, bo nie musisz zbudować wieży. Fort, a nie masz kamienia. Huh. Czy nie masz kamienia?
Czemu nie mam kamienia? Wyślij mi <laughs> kamienia trochę.
Spoko, <laughs> wyślę ci zaraz.
Myśl to drewno wysłałem. Kamienia nie ruszyłem jakoś. A może faktycznie te podstawowe budynki teraz muszę. Tego kamienia nigdy jakoś przyrostu sporo nie. Na i na szaszara masza manacza i na tyteksów musiałem po dziesięć kamulców chyba zużyć.
No spoko, nadal. To czy jeszcze coś sprzedawałeś? Wiesz, co bym się teraz pobawił?
Może się wyprzedawałem.
U ciebie? Pozbierałbym te wszystkie pierdolniczki surowce i się pobawił w artefakty.
Pokłóć sobie te artefakty.
No tak, jak sobie pozbieram na spokojnie te, te, te surowczyki.
Mhm. Jak coś, to ja ci mogę popodsyłać, bo ja chyba tego nie będę potrzebował, abyś sobie porobił artefakty do tych wszystkich swoich jednostek, żeby to grało w końcu.
Mhm.
Bo jak masz tą mechanikę, to powinien się zacząć używać, nie?
Słusznie. To na walki z jakimiś wapniakami na pewno się przyda, nie?
Przecież ten artefakt stoi na jednostce i jest.
No tak.
No. A będziesz po prostu w pizdę mocniejsze jednostki, nie? Jak im dołożysz właśnie jakieś morale, szczęście.
To ulepsz sobie, ulepsz sobie miasto na maksa i po...
Dobra, ja już niewiele potrzebuję. Ja potrzebuję zbudować jeszcze magildy, jeżeli chodzi o te pierdolniczki wszystkie.
Mhm.
I tamte takie świątynie, tam do jakieś poświęcenia żołnierzy, coś tam, coś tam.
Jasne, dobra.
To już są grosze generalnie.
Ale mówię, kam kamyczki jak możesz to podeślij.
Kamyczki, tak?
Bardzo chętnie przyjmę.
Dobrze, nie ma problemu. Patrz, siedziałem i się nudziłem i rysowałem znaki ilu iluminatów. Yy, kolega i kolega iluminacji.
Kolega iluminacy.
A wy jakie macie jeszcze pomysły na przeróbki tej ksywki?
Na przeróbki Niku Ignacy. Ja na przykład wymyśliłem kolega gównacy.
Kolega manipulacji.
Manipulacy, indoktrynacy.
Indoktrynacji.
Kolega zjebacy.
No to już jest bardzo śmieszne. Tak samo jak, jak gówner. Prawie tak samo śmieszne.
<laughs> Nie, tak samo jak gównolt.
Gówno, no gówno, <laughs> gówno, nie no, mędzio.
Albo gówndzio. <laughs> Mędzio.
Mędzio jest lepiej. Nie, nie obrażamy w ogóle, to jest śmieszne, po prostu są zabawy ze słowami.
Zabawne takie.
Esa Wardęga.
Co mógł być gówdęga. A to już nie jest aż takie zabawne.
No nie ma. Weźmiesz rączkę? Super. O, dobra. Spierdalaj.
Cztery skrzynki.
Założyłem. No, mam. Dobra, mam założone.
Z poziomem mnie już chyba wyprzedziłeś nawet.
Tak, oczywiście.
No.
Bo ja czyściłem potworzaki.
Nie, bo się zajebałem na tych walkach. Tak, a ty czyściłeś sobie potworzaki w tym. O, proszę.
Szczęście.
Szczęście. Ale w sumie i tak tego skillu ile nie osiągniesz, więc...
Raczej nie, ale szczęście i tak jest miłe.
Wzrost talentów nekromanckich o dwadzieścia procent.
No, wzrost pieniędzy o trzy tysiące jedynie. osiemnasty poziom.
Nie no, on jest czerwony, więc to jest dużo wart artefakt.
Raczej tak, ale tu jest to, co ja chciałem. Co to za potwory są w ogóle? O Jezu, nie jest. To. Czy to jest zestawu, mnie zastanawia. No w sumie.
A co miałeś?
Z koronawizji.
A.
Ale morale plus jeden.
<laughs> Morale.
Efekty finanse, dyplomacja i werbunek. Ciekaw jestem, że jeżeli tego nie miałem, to jakoś to działa. Pewnie nie.
Nie sądzę. Dwa razy zero daje zero.
Pewnie nie. Tak, raczej tak. Chociaż w Heroesach to bywa różnie.
Jak jest słyn...
Sięgał? Oświecenie. Ja nie mam oświecenia. O, będę mógł ci dać.
Jeśli bohater... No.
To ci podrzucę. Jak będzie, jak się spotkamy, to ci podrzucę.
Jak się gdzieś sam złapię. Nie sądzę, żebyśmy mieli, ale... O, koronawizji.
Może. Mmm.
Hmm, hmm, hmm.
Me gusta. Dobra, piąty poziom. Zobaczmy, jaki mam finisher. W czarach.
Pewnie jakaś implozja.
Jaki zniszczy. Implozja. Mhm. I tajemna zbroja.
Tajemna zbroja.
To jest przywołanie. Ale dobra, w sumie tu i tu dostałem. Szkoda, że z mroku mi nie weszły wysokie, bo ja mam jeszcze magię mroku, nie? Fajnie, ziewaj na nagraniu. Wszyscy widzowie teraz w każdym domu polskim się ziewa w tym momencie.
Zie, ziewają teraz.
Tak, bardzo dobrze to Każdy polski.
Każdy dom polski. Dzięki za kamienie, przyjacielu.
Yy, nie ma sprawy, mordo. I tak możesz zbudować. Fort.
Fort, fort, fort. Fort, fort, fort.
A tutaj w prawo nie ma jakiegoś teleportu albo wyjścia?
Właśnie nie wiem, trochę.
Tu jest wyjście. Pewnie on tędy przychodzi.
Bardziej niż pewny. I stoi jego bohater.
Którego można rozpierdolić na ryj.
Dokładnie, bo to jest ten jego mocniejszy bohater.
Mhm.
Pewnie ucieknie ci, jest pizdowi spierdoli. O, agresor. Mm, okej, dobra.
Super, zawsze chciałem mieć dwa różne cyklopy w armii.
Rozkurw mu łucznika. Łucznika mu rozkurwiaj.
No i ten łucznik się ruszy.
On ma szał na sobie jeszcze i musisz po prostu szały pozdejmować inne gówno. Tego jeszcze chwilkę zwaituj. Albo bufa jakiegoś rzuć.
No Magens i tak pewnie kuli ognia użyje.
Odbicie pocisku.
No, może się przydać. Dobra, ty tutaj klozecie sobie stój.
A, a czekaj, jakbyś tak mądrze strzelił, to nie, nie spalisz dwóch. Nie, nie spalisz.
Nie, a dziwne, powinien tutaj...
Nie wiem, jakaś amplituda toru musi być pewnie dobra. W sumie może jakaś kula ognia i spal trzy jednostki. Dlaczego by nie?
Najprędzej.
O, proszę bardzo. Chyba wszystko się pali.
dwadzieścia jeden. Tak już nie.
No tak, spali.
Ale tak już dwadzieścia jeden. Jednego kiklopa mu zabiję. No okej, może być.
Namiot medyka się nawet poskładał. On i tak nie może waitować, więc...
No, już się obsać.
Spoko. On miał szał jeszcze na sobie, więc wiesz, to jeszcze ewentualnie to...
No, Rakshasha ma rasza na rasza.
On nie ma i tak kontrataku, więc strepa. Pewnie. Tytan na luzie.
A to jest pełny wpierdol.
No dobra, ale i tak będziesz go musiał zbić i tak prędzej czy później. Ten wleci, to lepiej, żeby w tytana wleciał.
W sumie tak.
W tego bij, serio.
Wpierdol, to jest pierdol inny.
To jest inny wpierdol.
No, a teraz ci pokażę, jak to jest pierdol. On tu kurwa dumnie powoli idzie. Pau.
Dziewięć, nie? A, bo szał jeszcze przyjął. czterdzieści jeden ci oddał.
Szał jeszcze przy... Uciekł, dobrze.
Pochu- musisz rzemieślnika i magiczne zwierciadło musisz mieć.
Magiczne zwierciadło na pewno obydwa muszę mieć. Pochłonięcie spędzę sojuszniczych jednostek, aby uleczać się.
Mhm. Nie, lepiej magiczne już weź.
I wskrzeszać.
Magiczne ci jest potrzebne, bo do więcej, większej ilości.
W sumie wiesz co, kwestia tego, czy to jest dosyć mocne, ale no nie wiem.
No lepiej magiczne weź.
Magiczne.
Dobra, spierdalaj od niego, co on ci jest potrzebny do szczęścia już na ten etap.
Tylko tutaj widzę, jak będzie się zbliżał.
Tak, dokładnie o to chodziło głównie.
On to ma nic niepoczyszczone w ogóle.
No, zupełnie. No i pewnie gnaj na zamki, nie?
Wiesz co,
W sumie.
tu bym jeszcze zajrzał?
Tu zajrzyjmy, jakaś kopalnia złota się trafi, a nóż widelec, nie?
Zajrzę tylko kawałeczek. A nuż. Chociażbym tu jakiegoś śmiecia z nekropolii wysłał.
No to wyślesz zaraz Havensa. Tylko rozbuduj trochę zamek.
Nie, Havens niech, się, Havens niech tam siedzi. Ja sobie wyszkolę Razaka. I tak, Razacy to byli w tym, o Boże, w Eragonie. Razakowie byli.
Było, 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 było.
Razakowie byli.
Kim byli Razakowie?
Razakowie to były te stwory takie, nie wiem czy jaszczuroidy, tak czy siak takie zmutowane, nieumarłe. Um, oni byli w...
Tak, tak, takie... Te, co zaatakowali za pierwszym razem?
takie zakapturzone.
Nie, Razakowie... A, dobra, pamiętam.
Razakowie zabili tego wuja Eragona, tak? Czy coś.
Pamiętam, pamiętam. A tak, raz, tak, faktycznie.
Oni się wjebali na tą jego wioskę, tak, tak, tak.
No, no, no.
I oni byli wysłani przez tego głównego złego, ale nie pamiętam, jak on się nazywał.
Tego szefa, co na tego ostatnie smoki miał, tak?
Tak, ale ja nie pamiętam, jak on był.
Eragon był chujową w sumie książką, tak w gruncie rzeczy.
Ostatniego smoka. Mi się podoba, wiesz, ale ja dużo książek jakoś, mega dużo nie czytam. Jak byłem młodszy, dużo czytałem.
Nie, Eragona czytałem, pamiętam, pierwszą i drugą część.
No i z fantasy czytałem generalnie Eragona i Władców Pierścieni.
I Wiedźmina?
Ja to raczej kryminały i Wiedźmina. Ja to raczej kryminały czytam, więc w tym kontekście bardziej rozpoznam, jak coś jest sensowne.
No. Aha. Nie wiem, to ja teraz w mojej pracy to czytam, wiesz, tyle książek, że to jest niepojęte, nie?
No tak.
A kryminałów to akurat sporo czytam.
No Eragon, wiesz no.
Piętnastolatek to pisał, nie? W gruncie rzeczy.
No tak, w gruncie rzeczy.
To i tak bardzo ładnie jak na...
No, takie roz, rozciągłe za bardzo, jest nudne było strasznie.
Chociaż też e, momentami. Chociaż e, trzeci tom na przykład jest bardzo tam jakiś rozwlekły początek.
Ja, ja trzeciego tomu na przykład nie czytałem w ogóle.
Nie doczytałeś.
Nie, ja tylko dwa czytałem, bo trzeci jeszcze wtedy nie wyszedł, jak ja to czytałem.
Okej.
A potem już po tych dwóch książkach trochę urosłem i już nie miałem ochoty tego czytać.
No, takie sobie o fantazy, żeby sobie poczytać.
Takie o fantazy. No tyle, że, tyle, że właśnie napisał je...
Takie, takie żeby było, nie? Żeby były smoki, <laughs> żeby były fajne walki, żeby coś się działo.
Tak. No tyle, że napisał je piętnastolatek czy coś takiego i dlatego to kupowało ludzi, nie? O kurna widzę.
Tak, to jest raz. A dwa, wiesz co?
To ci podrzucę albo sprzedam.
Myślę, że wiesz, my też nie możemy tego do końca ocenić, bo miałeś polską redakcję, która to mogła w innym języku, bardziej fachowym przetłumaczyć.
Jasne. Jasne. O, wzmocnione kamienne kolce i pewnie podstawowe kamienne kolce.
No, kamienne kolce mogą być fajne.
No, obszarowy jakiś.
Zawsze masz, no ty nie miałeś chyba obszarowych.
Bo ja nie mam, nie mam żadnego obszarowego. Właśnie brakuje jakiejś tam kuli ognia czy coś.
Dokładnie. Dokładnie.
Okej, dobra, to już tylko dobuduję te wszystkie pierdoły.
No, dwa budynki ci zostały.
Ja mam tylko kupca artefaktów. Hmm. O, ale to już bliżej.
O, prędzej.
To niepotrzebne.
Nie, nie. Podkowę sobie możesz kupić.
Mogę, tylko nie potrzebuję.
Albo ewentualnie nadkowę.
Hehe.
Dobra, Razak. Możesz tutaj iść.
Mm. Pojedź raz za kim i zobaczysz, czy warto tam wjechać w ogóle. Chyba nie warto.
Nie warto. Tam sobie dzwonię. A tym wreszcie ee, pójdę na te pieprzone artefakty.
Tutaj masz po drodze artefakciaki jakieś.
Tutaj już zaczynamy je zbierać. Cztery tury po prostu. Dobrze, że wreszcie się poruszam jakoś z tą lepszą logistyką.
No.
A, kurna, kamulców nie mam.
Pewnie tak nas wszyscy się śmieją, że dla... O, kurwa, zapominam. Nie, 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 przepraszam, nie...
Nie, przypom- nie przypominam ci.
No, nie, zaraz to ci wyślę, nie kupuj, bo to wydasz na to za dużo pieniędzy.
Nie, nie będę kupował, bo to niepotrzebnie pieniądze.
Zaraz ci wyślę, za sekundę dosłownie. To daj mi tylko turę, weź kończ turę szybko.
Myślę, że... O, albo dobra, zrobimy jeszcze po turze.
Zapisz. Jeszcze po turze, to szybko teraz idą, bo w sumie nie mamy teraz nic dużego, więc te tury idą szybko.
Po turencji. Mhm. Jest tylko takie schematyczne robienie to, co do nas należy. To, czego, tego, co, tego, tego, co do nas należy, chciałem powiedzieć.
Hmm. To, czego się od nas oczekuje. Tego, albo tego, czego się od nas oczekuje.
Okej.
Można też tak ładnie było powiedzieć. W języku polskim.
Można było.
A jak wy byście powiedzieli?
Napiszcie w komentarzu.
Jesteśmy bardzo ciekawi waszej opinii.
Hej, hej, trzymajcie się. Cześć.
Nic bardziej mylnego. <laughs>
Nic bardziej mylnego. <laughs> A to widać na kamerce?
Ciekaw jestem, czy było widać. Nie, nie widać, ale nie pokażę go na kamerce, bo to jest special.
Nie.
To będzie jakiś special.
Special price for you, my friend. <laughs> Nie widać.
Krz, krz. Tylko widać, że czymś się ruszam. A to taki magiczny.
Nie wiadomo, co tam się mutuje, co za alien wychodzi. Co za manipulacje.
O, a jeszcze mam zieloną koszulkę.
No.
Manipulacja. <laughs> Kolejna manipulacja.
No, a teraz proszę o kamulce w takim razie od razu, jak zaczynasz turę.
Dobrze, od razu, dobrze, to zanim, zanim w ogóle, dobra?
Tak, dlatego zawsze te wysyłki się robi na początku, nie?
Dobra. Yy, ostatni budynek.
Nie to co kapsel kropka p l.
<laughs>
No i możesz trochę powysyłać tych takich różnych duperelków.
Yy, właśnie ci, właśnie ci to wszystko po prostu powysyłam, bo ty i tak będziesz teraz zamki rozbudowywał, a mi to jest po prostu...
Mhm, kamulca. Jak ty będziesz miał drugi zamek, to po prostu ci się spłacę, nie?
Dokładnie. A ty to i tak do artefaktów będziesz potrzebował raczej prędzej niż później. Siarkę sobie zostawię tak gdzieś o tyle.
No smoki, nie zostaw sobie... Mm.
Cztery, bo ja jeszcze mam przychód dwa, więc spoko. Po prostu mi to...
Calculated.
Tak, calculated. Więc ja nie potrzebuję jeszcze jakoś strasznie. Koronawirus.
Ojej, trzy tysiące złota.
A że mi jeszcze ani razu nie podeszła wiedza praktycznie w ogóle mi nie podchodzi, nie?
No nie?
Patrz, siła czarów mi wchodzi, wszystko mi... A wiedza mi nie podchodzi cały czas, nie? Słabo. Jeszcze będę musiał te insygnia tego...
No, jakbyś miał wiedzę, to byś był mocniejszy w spelach ode mnie, więc... A może kwestia specyfiki bohatera?
O kurwa, ale one są szybkie.
Uuu. No, są elfami.
Spoko, no to dostanę. Szkoda, że nie weszło... Mm...
Rozkład.
Rozkład. Dostanie w dupę.
Rozkład, co możesz?
No, bo ten to niewiele, ale ten strzeli troszkę.
No. Ten się obsrał na ryj, ale ten może...
Pech i pech ma.
Dobra.
Nie dużo. Jak z pechem to spoko.
No, zmniejszanie szczęścia i morali jest po prostu przekozackie.
Hmm.
Przekozackie. Szkoda, że nie miałem jeszcze okazji w pełnej krasie tego wykorzystać. Strasznie bym chciał moją armię przetestować.
O, labirynt, popatrz. W końcu będę miał te budynki do moich jednostek.
No tak, a ty już dotarłeś gdzieś tam, gdzie, gdzie masz jednostki.
O, chyba lepsze niż moje, bo ja mam plus dwa do ataku.
Fajne.
A tu będę miał plus trzy i plus tam od ognia jakaś obrona.
O.
Aha.
Aha. <laughs>
Spoko. No dobra, przy, przywykłem, przywykłem już do tego, że, że, że generalnie artefakty nie przydają mi się.
O, to już masz wszystkie budynki. O, dziękuję ci ślicznie za surowce, bo mi twoje towary przybyły.
No trochę ich dostaniesz teraz, więc rozbudowywuj to właśnie wszystko.
Tak, a może przyrost będzie za trzy.
Po kolei, pójdź tym drzewkiem do zamku.
Mhm, słusznie.
Żeby był zamek mimo wszystko. Bo to w sumie więcej zrobi niż tam tygodniówka, wiesz, z liszy zbudowana czy coś takiego.
Możliwe.
Tym grzej do zamku prosto, czy tam czyścić, nie?
Tak, czyścić, czyścić. No, muszę, kurna, bo zobacz, ja mam tu budynków. Raz, dwa, trzy, jakieś kopalnie nieprzejęte.
Hmm.
Dobra, ty tutaj raz, tutaj razak sobie zwiedzaj. Co to jest ciekawego w tym biomie?
Przejdź przez Redwood Obserwatorium.
No, zdecydowanie.
No. A niewiele odsłoniło.
Niewiele odsłonił. Tutaj są dwa upiory, więc to nie przejdę.
A i nie przejedziesz. Aha, i to jest jakiś tam horda. Aha, czyli pewnie wapniak w takim razie tędy nigdy nie przeszedł.
Nie, on zszedł tutaj.
W sumie, wiesz co, wypierdaj do niego na górę i zbadaj mu ile się da.
A, bo tu na dół nie mogę nigdzie wejść.
Nie, nie, nie otworzył, on to w takim razie nigdy tego biomu nie otworzył.
To jest wojskowy posterunek Nekropolis.
Ej, wy, wy, wypierdzielaj przez jego te na górę. I mu tam pokradnij, pozwiedzaj, a co ci tam?
Pozwiedzać, a co?
W sumie ten bohater tak, wiesz.
Ty miałeś gdzieś iść?
Pewnie jakiegoś... A, do tego golemów. <laughs> Już od paru tur miałeś do tych golemów.
Od paru tury, zapomniałem o tym totalnie.
No.
Ten sobie stoi tu. O, proszę.
Okej. Siareczka, jakby ci było mało.
Nie ma, czy w pobliżu nie ma jakiegoś młynu jeszcze?
Czego szukasz? Młynu? Dobra, jeb to. Wiesz co, no jeb to. Ci najwyżej będę wysyłał, jak będziesz potrzebował.
No, jebać to. No, no i tak mam tyle surowców i wszystkiego, teraz jak mi podesłałeś, że luz.
No. Dobra.
Ale
Ale dziękuję wam bardzo serdecznie za nagranie. Jak zwykle nie pamiętam, u kogo będzie następny odcinek, ale pewnie wy wiecie.
następny odcinek będzie u...
Ciebie chyba. Chyba u ciebie.
U mnie, dokładnie.
O Gimpera. E, zachęcam bardzo serdecznie, link w opisie, playlista również. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj było więcej zbierania, ale i tak wapniak dostał wpierdol po raz kolejny w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło.
Cześć!